Cześć, witajcie kochani. Tak, to moja córka, która jeszcze nie śpi. Odzywa się tutaj w elektronicznej niani. Dobra, ale mimo wszystko spróbujemy coś nagrać. <laughs> Więc tak. Znajomy ostatnio mnie pytał na temat medytacji, żebym nauczył go medytować. No to tak, Władziu, o tobie mówię, pozdrawiam. <laughs> Znajomy to mało powiedziane, przyjaciel ze studiów. Ogólnie rzecz mówiąc nie jest... Znaczy tutaj jest zdecydowanie praktyka. Praktyka, praktyka, jeszcze raz praktyka, nie ma innej możliwości. Jaki najprostszy sposób jest? Na pewno chodzi o wyciszenie, czyli odstawienie jakichś różnych, wiecie, elektronicznych pierdół i tak dalej. Można sobie, wiesz, posiedzieć, relaksując się muzyką w tle, pijąc sobie yerbę, herbatę, kawę, czy Bóg wie co, oczywiście nie alkohol. No nie, no bo to bez sensu. Już nawet dla osób, które nie są uzależnione. Pić alkohol przed medytacją to trochę się z celem mija. Medytacji jest też masa różnych rodzajów, ale taka najprostsza, dwie takie najprostsze medytacje łączą się z obserwacją. Na temat samej obserwacji tak zwanego mindfullness na pewno zrobimy sobie więcej filmów, kiedy też trochę mi czas na to pozwoli, bo mam na razie inne pomysły do realizacji tu na kanale. Z tego względu, że sama sztuka obserwacji jest rewelacyjna dla osób, które chcą trzeźwieć i też dla osób w depresji. Naprawdę to jest mega super sprawa. Taka obserwacja. I teraz na czym można taką obserwację, czyli tą najprostszą formę medytacji, a może i też najtrudniejszą, rozpocząć? Na pewno poprzez oddech. Spokojne, głębokie oddechy, takie wiecie, no bez przesady też, nie takie nie wiadomo jakie. Raz, że dotlenią Wam krew, co spowoduje spadek kortyzolu, czyli tego hormonu stresu. Druga sprawa, kiedy będziesz obserwował swój wdech i wydech, zaczniesz <clears throat> skupiać się na tym, co jest w tej chwili. I oczywiście dla ludzi takich jak my, jak większość z nas, czyli zabieganych, zestresowanych, pracujących rodziców, I jeszcze nie wiadomo co. Wiesz, chwilę oddychasz i za chwilę, wiesz, w głowie, czekaj, tu muszę tam rachunek zapłacić, samochód chyba był do zatankowania, ale mnie pięta swędzi, kurde. Ale dziś mnie w robocie wkurzył, nie? Jutro znowu go zobaczę i się zaczyna, wiesz o co chodzi, nie? I już po prostu jesteś gdzie indziej. I najgorsze, co możesz zrobić, największa bzdura w takim momencie, próbować to uciszać. Bo zauważ, że jeżeli takie myśli ci się pojawią, to będziesz sobie myślał w ten sposób prawdopodobnie. Kurde, nie myśl już tyle o tym, cicho bądź. Czekaj, dobra, nie, nie, nie. I zobacz, co robisz. Dokładasz oliwy do ognia. Jedne myśli próbujesz ugasić drugimi myślami. To nie działa. To tak samo jakbyś, wiesz, no naprawdę chciał, wiesz, pożar ugasić piątką benzyny. No bo przecież nie spirytusu, no to by była za duża strata. <laughs> Wiesz o co chodzi. Tak więc obserwuj. Obserwuj swoje myśli. Obserwuj i nie oceniaj. To jest tak jak, wiesz, taka nauczycielka w klasie, która niby jest w porządku, ale do końca nikt jej nie może wyczuć. I wiesz, klasa gada, wiesz, taka gimbaza zdrowa, rozmawia ze sobą ostro, wiesz, i sobie nauczyciel stoi i tylko tak, wiesz, rozgląda się. Nagle zaczynają wszyscy milknąć, bo nie wiadomo, co za chwilę się wydarzy. Nierzadko jest tak, kiedy nauczyciel się drze, to jeszcze, wiesz, pogarsza sytuację swoją. I tak samo jest z myślami. Jeżeli będziesz próbował je przygasić, to tylko będziesz, wiesz, no będziesz myślał kolejne myśli, no po prostu. Zacznij je obserwować, nie? Czyli dalej skupiając się gdzieś delikatnie na tym oddechu, jeżeli myśl się pojawi, przypatrz się jej. Wiesz, trudno to wytłumaczyć, kiedy się mówi o myślach, ale przypatrz się jej, posłuchaj jej, nie oceniaj, nie neguj. Niech ona sobie tam pokrąży. Zobaczysz, jak one zaczną gwałtownie, wiesz, się wyciszać, wyłączać. Jeżeli zaczniesz się też stresować jakąś sytuacją, która ma za chwilę nadejść, stres jest, jo? I wiesz, myśl jest, wiesz, trudno mi to opisać, kiedy, wiesz, nie da się obserwacji opisać słowami, po prostu, no to się nie da, zwyczajnie. Trzeba zwyczajnie słuchać, patrzeć, w cudzysłowie na te myśli i zostawiać, nie oceniać. Przede wszystkim nie oceniać, bo najgorsze, co się robi, to kiedy się te myśli próbuje ocenić i czy są dobre, czy są złe.
I wtedy, kiedy próbuję się je wyciszyć. Odpuść to. Tylko obserwuj. Obserwuj, oddychaj. To jest najprostsza metoda na medytację. No i oczywiście dla nas to nie jest lekkie, bo tutaj naprawdę, kochani, praktyka. Praktyka, jeszcze raz praktyka i to codzienna praktyka. Przynajmniej po te kilkanaście, kilkadziesiąt minut dziennie. No to kto ma na to czas, nie? Zaraz powiesz. Czasu mamy wszyscy tyle samo, ja zawsze to podkreślam, trzeba tylko sobie to odpowiednio organizować. Ja oczywiście nie medytuję teraz po kilkadziesiąt minut dziennie, ale staram sobie takie przerywniki robić. Możesz też jeszcze ustawić sobie przypomnienie w telefonie, czy nawet na tapecie w telefonie, czy coś takiego. Też coś takiego mam u siebie na wygaszonym ekranie. O, zobacz teraz w tym momencie. Tak wygląda mój wygaszony ekran w telefonie. Gdzie jesteś? Wiesz, chodzi o to, że kiedy spojrzę na to, nie zawsze, ale bywa, że wiesz, zatrzymam się i się rozejrzę, gdzie jestem, nie? I tu, wiesz, nie chodzi o to, gdzie jestem w swoich myślach, ale fizycznie, dosłownie, gdzie się znajduję. Czyli, wiesz, piję yerbę, leżę sobie na kanapie i słucham sobie radia w tle. <laughs> Wiesz, gdzie jesteś? No właśnie, tu i teraz. Bo w tu i teraz jest ziemia obiecana, kochani. W tu i teraz jest raj na ziemi. W tu i teraz jest nirwana, o której mówił Buddha. W tu i teraz. Tyle, kochani. Kończę. A wy trenujcie. Dobrego wieczoru. Cześć.